Cześć, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam, to jest cukiereczek, który uwielbiacie oglądać na moim kanale. To jest rodzaj filmu, który ja um, uwielbiam oglądać też u innych osób, a mianowicie pokażę Wam perełeczki z drugiej ręki, które udało mi się zdobyć, czy to na Carboocie, czy to na przykład w Charity Shop. I ten film będzie takim dowodem na to, że praktycznie tam można znaleźć wszystko, czego dusza zapragnie. Mam taką, słuchajcie, perełeczkę, taki hicior, chyba mój, nie wiem jak to nazwać, rekord, e, czyli coś, co zapłaciłam naprawdę mało, a to ile jest warte, nie uwierzycie sami. Na końcu o tym Wam pokażę, także musicie, nie przewijajcie tego filmu, zostańcie ze mną, bo zobaczycie naprawdę fajne rzeczy. I <clears throat> też chcę tylko powiedzieć, że w tym odcinku będzie dużo um, ubrań, które kupiłam Jamesowi i właśnie różnych akcesorii, ale też sobie coś znalazłam, chociaż przyznam, że te ostatnie miesiące nie były aż tak owocne jak poprzednie. I, ale coś zawsze się znajdzie, wiecie, że ja zawsze coś wypatrzę. W każdym razie zacznę od mojej bluzki a la e, Dynastia, tak? Nie wiem, czy jestem Alexis Crystal, bardziej Crystal, bo ona była blondynką. W każdym razie, kupiłam ją ostatnio i pomyślałam, że jeżeli jej dzisiaj nie nałożę, to chyba ją wyrzucę, bo troszeczkę się pogniewałam na nią. Już mówię Wam dlaczego. Otóż jest to jedwabna koszula made in Italy albo made in England, już nie pamiętam w sumie. W takiej, widzicie, paski, ma tutaj poduszki wstawione, no po prostu lata osiemdziesiąte jak nic. Ja je włożyłam do beżowych spodni, moim zdaniem piękny kolor wino. I nie wiem, co mi odbiło. Wczoraj pomyślałam sobie, wrócę, wracałam, wróciłam z pracy, jeszcze miałam chwilę energii, że upiorę. I jako że to jest jedwabna bluzka, pomyślałam, że nic się nie stanie, jeżeli upiorę ją z moimi kaszmirowymi swetrami, które, wiecie, uwielbiam i kocham. Wyciągam z pralki. Wszystko włożyłam w woreczki, pięknie, wiecie, chusteczkę włożyłam też. Tylko chciałam powiedzieć, że te moje swetry były w beżowym kolorze, co wiem, tutaj jest pewnie już szaleństwem, nie wiem, czy już może domyślacie się puentę, o co, co Wam tutaj zaraz powiem. W każdym razie <laughs> wyciągam swetry i był wieczór, wiecie, już korzystam ze światła sztucznego, czyli z, z, z lampy i rozkładam te moje swetry na, na ręczniku w dużym pokoju i patrzę, coś chyba mam oczy zmęczone, coś jest nie tak, no bo jakieś takie są yy, poświaty. Jeden rękaw jest beżowy, a drugi jest bardziej w róż. Panika, co się dzieje? Pytam się chłopców, czy ja coś źle widzę. Okazało się, że ta bluzka niestety puściła kolor i wszystko, co było w tej pralce, się zafarbowało. Nie to, że na różowo, tylko są plamy różowe inne. Ja w panice, też moja rada, uprałam te rzeczy jeszcze później dwa razy, wkładając większą ilość chusteczek tych odplamiających, wiecie, łapiących kolor i na szczęście się odprało. Może jest delikatna poświata, ale jeszcze schną, także nie wiem do końca, ale wydaje mi się, że uratowałam, ale myślałam, że będzie koniec świata. W każdym razie bardzo długi wstęp, jak na koszulę, może ona nie, nie powinna zasługiwać aż na taki tutaj, wiecie, fame. Nie róbcie tego błędu jak ja, że będąc chytro, chcąc, wiecie, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, a to później Nieważne. Następnie może pokażę Wam ceramiczne rzeczy, które kupiłam. I w sumie yy, następną rzecz już mam w swojej <laughs> kolekcji od jakiegoś czasu. Pokazywałam Wam to na Instagramie, ale chyba nie miałam okazji, żeby powiedzieć o tym tutaj na YouTubie. I jest to ceramiczna kura. Kura, która mam nadzieję będzie znosiła mi złote jajka. I jest to właśnie, jest to kura, w której trzymam jajka. E, bardzo mi się spodobała. Chciałam taką właśnie ceramiczną e, kurkę, nioskę i mam. Nie wiem, jaka to jest firma, nie ma tutaj żadnej metki. E, też nie pamiętam, ile zapłaciłam, ale nie była to jakoś super duża cena. Bardzo jestem zadowolona z mojej kurki. No i ona tutaj sobie pilnuje moich jajek. Kolejną rzeczą taką do domu jest moim zdaniem przepiękna patera, też w stylu vintage, ale przez to, że ma te kolory takie niebiesko tutaj i to są albo jabłka, albo brzoskwinie, to możecie tutaj zostawić mi na dole wiadomość, co uważacie, jaki to jest owoc. I to jest firma Summer Apples Fine Ceramics. Nie wiem w sumie skąd, musiałabym się przyjrzeć, chyba mój wzrok zaczyna trochę szwankować, ale jest przepiękna i właśnie z myślą o lecie i on, za nią zapłaciłam chyba funta, jakoś tak niedużo. Byłam też na Carboocie kilka razy i dosłownie udało mi się zdobyć jedną rzecz i między innymi jedną z tych rzeczy był e, obieraczka do e, ziemniaków, jakichkolwiek warzyw, marchewki marki Normann Copenhagen i jest to, zobaczcie, nowiutka. To są generalnie przyrządy kuchenne, akcesoria kuchenne od designera, które mają, jak widzicie, naprawdę fajny kształt i ten jest w takim różowym kolorze i zapłaciłam chyba za niego albo trzy, albo cztery funty. Na razie jeszcze go nie, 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 jeszcze nie z niego nie korzystałam, także nie powiem Wam, czy jest warty swojej oryginalnej ceny, ale mam go tutaj. Z takich jeszcze właśnie rzeczy akcesoriowych to znalazłam szczotkę marki Armani, chociaż nie wiem, o jakiego Armani tutaj chodzi. I jest to szczotka, którą możecie czyścić ubrania, ale też jest to szczotka, którą możecie wyko- wykorzystać do e, szczotkowania waszego ciała. I ze względu na to, że ma tą taką właśnie bardzo wygodną rączkę i ten włosie jest z dzika, czuję to. Była nowa w ogóle, bo widzę, że nie ma tutaj żadnego kurzu, bo ja podobną szczotkę mam, także wiem, jak ona wygląda, jak się używa jej. <clears throat> Przepraszam. Ale w każdym razie też zapłaciłam za nią chyba pięćdziesiąt pensów, no po prostu śmieszne pieniądze i e, wzięłam, bo ze względu na czuć, wykonanie tego drewna jest niesamowicie przyjemne w dotyku i też y, o wiele łatwiej mi się robi taki mas- masaż limfatyczny właśnie taką szczotką. E, wypatrzyłam też, słuchajcie, e, sobie kozaki. E, tutaj mam też dla Was filmik, jeżeli chcecie, jak wygląda moje mierzenie na e, skórzane stuprocentowe czarne kozaki na lekkim obcasie, bo wbrew pozorom nie mam takich. Mam Moje platformy, które noszę od kilku lat od marki Russ and Bromley, które bardzo też lubię, które w sumie najczęściej właśnie chyba to są moje najczęściej zimowe buty, ale chciałam coś innego właśnie na mniejszym obcasie i to jest sto procent skóra, made in Brazil. Um, I jaka to jest firma? Słuchajcie, nie pamiętam, ale też, tak jak widzicie, w bardzo dobrej kondycji, nie wiem, możliwe, że tutaj ktoś chyba fleki założył, ale obcas też jest w bardzo dobrej kondycji i nie wiem, to jest, nie, nie widzę teraz metki, ale y, jakaś naprawdę całkiem dobra, jakościowa rzecz, no bo one są, tak jak widzicie, skórzane, nie pachną brzydko, pachną wręcz przeciwnie, bardzo ładnie skórą i moim zdaniem są no, takim naprawdę fajnym, klasycznym dodatkiem, który się sprawdzi um, szczególnie teraz. Um, jeszcze jedną rzecz znalazłam, e, coś co było w sumie na mojej wishliście i testowałam to już od jakiegoś czasu i jest to kamizelka marki Uniqlo. Kamizelka z naturalnym wkładem z pierza i z puchu, z tym, że to jest L-ka i jakbym, wiecie, jakbym kupowała w sklepie, to bym pewnie wzięła mniejszą, ale moim zdaniem nie jest ona aż tak gigantyczna na mnie, żeby, wiecie, tutaj jest, mam trochę miejsca, oczywiście mniejszy rozmiar też byłby dobry, ale co mi się w niej bardzo podoba i to jest fenomenalne rozwiązanie dla osób, które na przykład lubią nosić płaszcze eleganckie, typu, wiecie, wełniane. One nie są aż tak ciepłe, jak te płaszcze typu puffer jackets, czyli te, które mają właśnie w środku pierze. I to jest idealne rozwiązanie, bo możecie taką kamizelkę właśnie sobie nałożyć pod spodem. Tutaj jest te piękne, takie bardzo dobrze przemyślane zapięcie. Mhm. Które pozwala Wam stworzenie efektu tutaj wsterek, czyli możecie nałożyć ją pod spód, być wasze plecy ciepłe, piersi będą ogrzane, a, e, ale cały czas możecie nosić włóż, wasz płaszcz. I e, ja już ją testowałam też w Polsce, kiedy byłam, miałam świetne rozwiązanie. Jest cieniutka, leciutka i e, jeżeli właśnie, nie wiem, lubicie eleganckie płaszcze, ale jest Wam w nich za chłodno, to to jest może dodatek, który po prostu sprawi, że będzie Wam cieplej, tak? Także to jest bardzo fajna rzecz. I teraz nie wiem, bo mam jeszcze kilka rzeczy o sobie, ale też może przejdę te rzeczy do Jamesa, bo tak ja tutaj ułożyłam. E, James ostatnio zaczyna odkrywać swój styl i w sumie on jest podobny do tego stylu, kiedy kiedyś ja miałam, także mniej więcej wiem, o co mu chodzi, co by chciał, żebym mu kupowała. Pokazywałam Wam w filmie z Polski, że razem z nim byłam na Zoomie, kiedy <clears throat> nie na Zoomie, tylko na WhatsAppie i przeglądałam rzeczy w polskich charitkach, ale też już wiem mniej więcej, co on chce, wiem, jaki ma rozmiar i mogę mu kupić. I tak między innymi znalazłam spodnie z szeroką nogawką marki Dickies. Dickies, bardzo popularne tutaj w U K. To są spodnie, jeśli się nie mylę, oryginalnie przeznaczone dla osób, które pracują na budowie, taki wiecie, bardziej e, industrial i mają tutaj ten taki dodatkowy panel na kolana, szeroka nogawka po raz kolejny, e, idealny rozmiar i słuchajcie, zapłaciłam za nie funta, wygrzebałam, idealny rozmiar dla niego, bardzo mi się podobają, fajnie w nich wygląda i e, tak jak gdyby spełniłam swoją rolę jako matka pod tym względem, że kupiłam coś, co mój syn ma ochotę nosić. Kolejna rzecz To jest coś, co obawiałam się wziąć, ale też widziałam bardzo dużo młodych mężczyzn w tym momencie chodzi w podobnym stylu. I jest to kurtka bomberka marki Hackett. To taka posh firma. <clears throat> Kurtka jest dwuwarstwowa. Z jednej strony jest piękny granat, z drugiej strony mamy kratkę i możecie ją nosić właśnie, znaczy James ją nosi na dwie strony. Niestety ona jest bardzo lekka, to taka bym powiedziała um, początek jesieni i końcówka wiosny, czyli kiedy już jest y, cieplej. Ale James ją nosi mimo wszystko i też moim zdaniem bardzo mu pasuje. To jest właśnie kurtka dla nastolatka i ja też mogę nosić w sumie, bo mamy podobny rozmiar teraz z Jamesem. Myślałam, że to jakieś brudne coś jest, ale generalnie kurtka była w świetnej kondycji i zapłaciłam za nią kilka funtów. Się śmieję, że zrobiłam mu outfit, który, wiecie, jest warty kilkaset funtów za dosłownie dychę. Dyszkę. Zaraz wam pokażę buty, bo też udało mi się fajne dorwać, nie, nie jedną, ale dwie pary. Tylko chcę powiedzieć, od razu zaznaczyć, że kiedy kupiłam, one były o wiele lepszej kondycji niż już teraz, bo James je używa i te na przykład nosi na P E w szkole i są to New Balance. Nie wiem, jaki to jest w sumie model. To jest napisane Neutral, cokolwiek to by znaczyło, ale w każdym razie one są w fioletowym kolorze i też nie do końca byłam pewna, czy mu się spodoba, ale byłam akurat wtedy w sklepie, także on widział, co, widziały gały, co brały i nie miał nic przeciwko temu i w sumie podobają mi się naprawdę. Żałuję, że nie ma ich w moim rozmiarze, bo też bym z chęcią w nich chodziła i e, kosztowały albo trzy, albo cztery funty. Już nie pamiętam dokładnie, ale no moim zdaniem po prostu bargain. I jeszcze jedno buty, o które jestem tak zazdrosna, że aż też nie mogę tego po prostu określić inaczej niż zazdrość. I ja chciałam te, te buty sobie kupić, ale niestety są za małe na mnie trochę, bo to jest cztery i pół, ja noszę piątkę, a na niego są w sam raz. I nie uwierzycie, Salomons, jest to model Lab, już nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa, ale mogę Wam sprawdzić. One cały czas są na stronie. Nie wiem, jak mi się cudem udało dorwać je na... Zobaczcie, one... James je już nosił, też mówię. Ja je uprałam i one wyglądały jak nowe. Przysięgam, jak nowe. E, mają tutaj zamiast sznurówek takie te do zaciągania, yy, nie wiem, jak to powiedzieć, sznurki, jest takie specjalne zapięcie. No, ten kolor też jest bardzo fajny, modny. To jest jeden z najmodniejszych butów właśnie w tym sezonie, wśród młodzieży też. X-Lab, S-Lab, X T one się nazywają, już tutaj jest nazwa. I też zapłaciłam za nie cztery funty. Się wytargowałam z panem, bo chciał pięć. Może nie powinnam, ale nie mogę się powstrzymać, bo było troszeczkę brudne, ale widać było podeszwa, że były w idealnym stanie tutaj. No, no po prostu... Dlaczego są za małe na mnie? Bo bym też się z chęcią nosiła, bym nie ukradła. No i teraz trzy rzeczy ubraniowe, które wypatrzyłam sobie, oprócz oczywiście tej nieszczęsnej koszuli. To kolor, którego szukałam całe lato. I oczywiście typical, nie udało mi się znaleźć go latem, tylko znalazłam go teraz. I jest, są to e, z szeroką nogawką um, ogrodniczki, jumpsuit, playsuit, przesłodki w różowo-czerwonym kolorze z fajnymi ramionczkami tutaj na sznurku, z marki, która się nazywa um, Lazy Oaf.
I bardzo fajnie na mnie leży i w sumie nałożyłam go dwa tygodnie temu chyba do pracy i <laughs> jedna z moich uczennic, dwie w sumie stwierdziły: Miss G, czy to jest letnie ubranie, czy to jest zimowe ubranie? Ja mówię, no letnie, ale miałam wtedy zły dzień i potrzebowałam takiej dawki koloru i co mnie właśnie zaskoczyło, że nawet moje dzieci zwróciły uwagę na to, że nałożyłam strój, który jest kolorystycznie rzeczywiście bardziej letni, ale teraz już bym chyba go dzisiaj nie nałożyła, ale jeszcze dwa tygodnie temu w Londynie nie było wcale tak strasznie zimno, było całkiem sympatycznie. Z tym, że kolejne dwie rzeczy, które właśnie znalazłam, już bardziej są zimowe, bardziej bym powiedziała z myślą o różnych Christmas party też to kupiłam. I nie chcę mówić, że wyprzedzam trendy, <laughs> ale coś czułam, że to będzie właśnie hit i widziałam, że w sumie wiele firm teraz robi coś podobnego. I jest to skórzana spódnica rozkloszowana. Z jakiej ona jest firmy? H and M. To jest w sumie ta edition, czyli ta limitowana wersja. Czy to jest prawdziwa skóra? Słuchajcie, ja nie pamiętam. Wygrzebałam ją, nie, to nie jest prawdziwa skóra. Wygrzebałam ją w takim um, stosie ubrań. Zapłaciłam za nią funta, jest w moim rozmiarze i nawet do tej koszuli, słuchajcie, by wyglądała fajnie, ale ja już właśnie mam pomysł taki all black, total black. Wydaje mi się, że będzie świetnie wyglądało nawet do tych kozaków i jest no po prostu idealna na ten taki sezon jesienno-zimowy. I ja wiem, że czasami można Wam się wydawać, Boże, jak kupujesz te rzeczy, które tak naprawdę raz się czasami nałoży, ale ja znam osoby, które kupują rzeczy właśnie nowe, za nie wiem ile kosztowała ta spódnica oryginalnie, za kupę kasy i nakładają ją raz. A ja na przykład też Wam pokazywałam, byłam na imprezie ostatnio, Daytime Disco i też nałożyłam spodnie i skórzaną bluzkę, którą kupiłam z drugiej ręki, za którą zapłaciłam fortunę. Fantastycznie się czułam w tym stroju i nawet właśnie na takie okazje jest czasami warto mieć coś w szafie, co po prostu poprawi Wam humor i sprawi, że będziecie się fajnie czuły. I nie wydacie na przy tym fortuny, tak? To są właśnie powody, dla którego kocham charitki i te moje takie różne okazje, bo kupuję coś z myślą o przyszłości i raz na jakiś czas zdarza mi się z tego później skorzystać. I jeszcze mam tutaj parę spodni z Zary, e, z szeroką nogawką w ładnym, bardzo zielonym kolorze, które też noszę do pracy bardzo często. One spoko wyglądają do swetrów, do takich bardziej obcisłych bluzek i bardzo są wygodne i takie właśnie idealne do pracy. One były nowe z metką i chyba zapłaciłam za nie albo sześć funtów jakoś tak, ale spodobał mi się krój i wiedziałam o tym, że będę w nich fajnie wyglądała i w sumie nie miałam spodni z szeroką nogawką w takim kolorze i dlatego je kupiłam. Na tą wyjątkową perełeczkę będziecie musieli jeszcze poczekać chwilę, za sekundkę jeszcze zaraz Wam pokażę, ale też ostatnio będąc w Charitku wypatrzyłam na przecenie przepiękne koronkowe body marki Marks Spencer's. E, ja kiedyś pożyczałam coś takiego, pamiętacie czasy, kiedy się pożyczało ciuchy od koleżanek? E, od Justyny, mojej przyjaciółki, em, która była w Stanach i kupiła sobie przepiękny top koronkowy, który bardzo często pożyczałam od niej, jak szliśmy na jakieś imprezy.
I nie mogłam nic takiego znaleźć, słuchajcie, co właśnie by wyglądało cały czas z klasą, ale było sexy i po prostu miało ładny rodzaj koronki. I jak wypatrzyłam ten top, za który zapłaciłam funta, który, który ma koronkę, która jest bardzo przyjemna dla skóry i on będzie przepięknie wyglądał. Właśnie, ma też piękny dekolt w serek, tutaj z tym wzorem. Będzie przepięknie wyglądał do marynarki, do tej spódnicy skórzanej, do takiego właśnie wyjścia, nawet do tych spodni, które mam na sobie. No po prostu ja jestem bardzo zadowolona z tej zdobyczy, oczywiście uprałam i body też nie są, to nie są stringi, tylko takie normalne, także fajnie, bo nie będzie wchodziło tam, gdzie nie trzeba. No i teraz, nie wiem, czy się domyślacie, ale coś, co jest w takim pudełku, coś trzyma i <clears throat> nie wiem, jak mi się to udało znaleźć, ale są to e, słuchawki. Słuchawki, e, które są w pięknym kolorze różowego złota, tutaj z dodatkami widzicie miedzi, marki e, Bang and Olufsen. I nie wiem, czy kojarzycie tą markę, ale to jest firma, która specjalizuje się w sprzętach um, właśnie typu audio, e, głośniki, słuchawki, um, nie wiem w sumie nawet co oni tam jeszcze mają, nawet się zawsze bałam się wejść do tego sklepu, bo wiem o tym, że ceny tych produktów są duże, tak? To jest wyższa, wyższa półka. I byłam właśnie na, na Carboocie i patrzę, że leżą takie słuchawki i widać po nich jakość, po detalu, detalach wszystkich, które tutaj są. Widać, że one są dopracowane, że są ciężkie, że czuć w dotyku jakość. Nie wiem, jak to Wam inaczej mogłabym wytłumaczyć. No i e, pytam się sprzedawcy, który miał taki generalnie miszmasz wszystkiego, naprawdę bardzo dużo tego było, no to leżało sobie na stole. I zapłaciłam za nie funta. Myślałam sobie, a zaryzykuję, może, może działają. Działają. I jakość dźwięku, która z niej wychodzi, jest fenomenalna. Są to słuchawki, które cały czas są na stronie, których cena jest po prostu zaporowa. I jestem <laughs> bardzo zadowolona. Edytuję w nich teraz filmy. Byłam też, wzięłam je ze sobą do Polski. No ta jakość jest niesamowita. Nie wiem, um, jakim cudem ta osoba nie wiedziała, co sprzedaje, ale nie będę się z tego powodu smucić, no bo mam naprawdę przepiękne słuchawki, e, które jeszcze są noise cancelling, tak? Czyli nie słychać w ogóle. Do tej pory nie mogę sobie, wiecie, słuchajcie, tego, yy, no, udało mi się. Trafiło mi się ślepe kurze ziarno, tak jak moja kurka niosąca złote jajka, może to ja jestem tą kurą, która właśnie udaje się takie perełeczki znaleźć. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że moje przyszłe zdobycze będą równie udane, chociaż ciężko będzie pobić to. I też te inne rzeczy, które kupiłam, które naprawdę są fenomenalne moim zdaniem. Dajcie mi znać, co najbardziej Was zaskoczyło, dajcie mi znać, co może Wy ostatnio upolowaliście. Ja uwielbiam naprawdę słuchać i czytać Wasze komentarze. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!